Cześć, witajcie, z tej strony Oliwier, ale no nie Oliwier, ale się, sorry, bo mi się myli ten nick. Dobra, dzisiaj będziemy nagrywać, już wam napiszę co, już będziemy nagrywać, tylko chwilę napiszę wam, co będziemy robić. I już prawie kończę, już robimy odcinek już. Okej, no to już macie takie info macie, więc będziemy nagrywać i na początku i będziemy grali z zadymiarzem, takim i takim jakim jest.
Yeah, this ain't no glove of love.
Może nie tym, może nie tym, nie, tak, ja tego nie mam żadnego.
Oh, sweetie.
Czekaj. Dobra. Jak 3 razy wygram, widzowie, no to będę normalnie nagrywał filmy, a jak nie, no to tydzień kara granie, nagrywanie filmów. Dobra, a i ten jeden Power Cubes oznacza, żebyście zostawili łapkę w górę, a jak ja zaraz pokonam Mortisa, no to oznacza, żebyście zostawili suba. O, chwila. Albo dobra, zostawcie suba. To ta druga. A, i zostawcie 10 łapek w górę pod tym filmem. I bardzo was proszę. No, czyli nie żebram, ale no, mówię, że proszę. Dobra, ja nie wiem. Jak ja wygram jeszcze 2 razy, to gram normalnie Brawl Stars, będziemy nagrywać. Nie, dobra, ja już nie wiem. Ja już nie wiem. I czekaj.
Nap time.
Dobra. Dobra, no to zaliczamy to jako przegraną. No, sorry bardzo. No. Ale jak będzie czerwone, widzowie, no to znaczy, że przegrałem. Muszę nagrywać dla was regularnie, regularnie filmy.
O nie, chyba nie będę. Chyba nie będę. Chyba, że się skampimy, dobra. Ja wiem, to jest bez sensu. Ja wiem, ale muszę, bo chcę nagrać dla was filmy jeszcze jakieś fajne. Jak przyjdą mi do głowy jakieś. Nie chcę mieć tydzień przerwy od nagrywania Brawl Stars, naprawdę. Bo wy bardzo lubicie tą grę, ja wiem, ostatnio pod jakimś filmem zostawiliście 10 łapek w górę. I jeszcze wpadajcie na mojego Discorda, bardzo serdecznie zapraszam. Jezus, ja się boję wychodzić. Nie, no widzi mnie, no. No widzi mnie, nie mogę. Nie wiem. Chyba się nie uda, widzowie. Chyba się nie uda. Zobacz, jak zajmiemy czwarte miejsce, no to możemy uznać, że mamy już wina. Chyba, że... Albo nie, no. Dobra. Nieważne, nieważne. Mogę teraz podjeżdżać już. No nie. Dobra, dostał. Dobra. A i napiszcie pod komentarzem. Piszcie cebula. Dobra. Ale spokojnie, my mamy zaliczone. Jest na niebiesko, więc mam zaliczone. Dobra, plus 7. Tak jakby ja się cieszę, no. Dobra. No to teraz ostatnia gierka. Jak ja przegram, to nie mogę nagrywać filmów przez tydzień. Jak ostatni raz nie uda mi się, no to wiecie, no to nagrywam. No. Ja będę się cieszył bardzo, bo ja nie chcę przerwać tego. No. No i pamiętajcie suba jeszcze, lajka, dobra. <laughs> Ja przepraszam bardzo, że tak przypominam, ale... O nie. Idę. Idę do Nity. Idę do Nity. Nie! Nie. Teraz czerwone czy... Jest! A mamy to! Mamy to! Nagrywam filmy normalnie. Ale ten challenge był stresujący, widzowie, no nie mogę. Dobra, mniejsza z tym. Wbijamy mi do tego. Do tego, wbijamy mi i kończymy odcinek. Może pokażę jeszcze wam jedną gierkę Belli, najwyżej koniec będzie już. Dobra.
Get a hot start.
Dobra. Ja wiem, ten challenge był stresujący, ale mamy zaliczony, więc sobie gram jakieś klasyczne gierki teraz na szybkiego.
Let me show you how it's done.
Nie możecie pomyśleć, że jaki jestem debil, ale to był dla mnie taki fajny challenge, tak mi się wydaje, nie?
You messed with the wrong mom.
Dobra, nieważne. Nic tu nie było. Wcale mnie gość nie zaatakował, wcale. Okay. A i wymyślajcie pod komentarzem challenge jakieś dowolne i... Albo nie, bo ja wam pokażę coś na koniec. Napiszecie mi w komentarzu, czy mam taki challenge robić, czy coś. No, to mi napiszecie najwyżej. Dobra, chociaż czwarte miejsce. Nie, niech będzie, niech będzie, nie muszę mieć pierwsze. Ja chciałem mieć trzecie, chciałem czwarte, nie trzecie. O. Dobra, no wezmę to pierwsze, dobra. Dobra.
I've got you in my sight.
Okej, celowałem w ulta. Ultem celowałem. To ta Belle nie jest taka gorsza chyba. No nie wiem. Nie no, gość się ze mną bawi, kotka i myszka, no. Mam go złapać jak debil, naprawdę. Nie.
Show some respect.
Dobra, nie ma już. Nie ma życia już chyba. No weź no, gościu, dobra. Dobra. Ja tutaj nie mam, ja tutaj nie. Cheater, cheater, shiton. Shiton, kurde, shiton.
You messed with the wrong mom.
No, no. Nie, nie.
The Golden Gang never forgets.
Wywinek. No i dobra. Dobra. No to już otwieram wam.
Time to turn and burn.
O, odznaka do Belli już sobie damy.
Well, this ain't no glove of love. Come on, let's go, gang.
I teraz 3. Nic nie ma. Dobra. I teraz zaraz wracamy. Dobrze, więc challenge jest taki, że gość mi napisał, a i challenge to jak zobaczę Karla, to zakończamy. Pomyliło się jemu, zakończam odcinek, pozdrawiam. No i dałem mu serduszko i teraz pytanie. Piszcie mi pod komentarzem, czy chcecie taki challenge, czy raczej coś innego. I możecie mi zadawać pytania pod komentarzem, jak jakiś challenge lub nie wiem, lub obojętny jakiś komentarz. I dobra, no to ja już wchodzę do Brawl Stars. No i co, no jeszcze kruk wam na końcu pokażę wam jeszcze lajka subskrybera. Zobaczcie tu. Dobra, no to już to chyba byłoby na tyle. I ja się z wami... Chwila. Chwila. Jeszcze sobie na koniec może sprawdzimy, kto jest top 1 w klubie. Jakiś Polaków.
Co? A, okej. Nie wiem. Nie wiem. Jakiś gościu, jakiś rusek chyba. Dobra, nieważne. Dobra, no to ja już lecę, naprawdę, ja już lecę, bo muszę zmontować wam jeszcze, więc ja już lecę na. Nara.